Kolęda z Herodem, którą obecnie wystawiamy, ona nie powstała teraz. To jest kolęda, która przetrwała od czasów I wojny światowej w niezmienionym, że tak powiem, wydaniu, czyli wszystkie dialogi, wszystkie postacie są takie właśnie, jakie były w tamtym okresie. Skąd taka pewność, że to jest taka długa historia tej kolędy z Herodem? Otóż mój dziadek, moi stryjowie najpierw chodzili w latach 20., 30. właśnie po kolędzie z Herodem, później moi starsi bracia, a teraz przyszła kolej na mnie i na młode pokolenie. I bardzo się cieszymy, że udało się to odtworzyć, bo jak wspomniałem, to jest po prostu co najmniej stuletnia historia. I to, że udało się nie tylko odtworzyć, ale znaleźć osoby, ludzi, którzy chętni są właśnie do tego, żeby brać udział w tej kolędzie z Herodem, to jest właśnie największy sukces. I tym sukcesem właśnie dzielimy się teraz ze społecznością.
Możemy porozmawiać? I nie szukam noclegu.
Przyjeżdżają do nas widzowie z okolic, praktycznie z całej Polski, żeby zobaczyć i kolendę z Herodem, i prawdziwe Betlejem w Kochanach.
Moja Nie, u mnie nie ma nawet gdzie usiąść, a ty chcesz noclegu. Ale Ja ci nie pomogę, u mnie nie ma miejsca, idź szukać gdzieś.
Kolendę z Herodem też można sobie zamówić do firmy czy do domu.
Narodził się wam Zbawiciel, którym jest Mesjasz Pan. A to będzie znakiem dla was.
Przez kilka lat żeśmy właśnie chodzili z kolendą z Herodem po domach i po różnych instytucjach, firmach.
Znajdziecie niemowlę, owinięte w pieluszki i leżące w żłobie.
Nawet byliśmy i w więzieniu u skazanych. Niesamowite przeżycie, bo to było więzienie dla kobiet w Nisku. Coś niesamowitego. W Banku w Stalowej Woli, w różnych firmach, instytucjach, wszędzie tam, gdzie nas zapraszają, chętnie przedstawiamy kolendę z Herodem. Bo Betlejem, wiadomo, nie da się, to jest za duże przedsięwzięcie, ale kolendę chętnie wszędzie idziemy i wystawiamy.